Siema, tu Wahacz. Dużo zmieniło się w Cuprze Leon po liftingu, który model ten przeszedł w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po czterech latach obecności na rynku. Na przykładzie wersji V Z z najmocniejszą hybrydą, a także w nadwoziu kombi powiem dokładnie, o co chodzi. Zapraszam na test. Jedną z poważniejszych zmian w nowym Leonie jest wygląd nadwozia, bo samochód dostał zupełnie przeprojektowany przód, w przypadku którego względem poprzednika na oko w sumie trudno byłoby się zorientować, że mamy do czynienia z tym samym modelem co wcześniej. Osobiście poprzedni projekt podobał mi się bardziej, bo i tak był wystarczająco ostry jak na Cuprę, ale jednak w swoim trochę większym stonowaniu był jakby zgrabniejszy. Obecnie producent poszedł na całość, dodając zderzak z rzadko rozlokowanymi kratkami, trochę jak w jakimś aucie wyścigowym, przez co zlikwidował tradycyjną atrapę chłodnicy, a logo przerzucił na maskę. To wszystko sprawia, że jeśli ktoś szuka maksymalnie wyrazistego wizualnie Leona, to wcielenie po liftingu jest optymalne. I mówię tu o dowolnej wersji wyposażeniowej, bo ja do testów dostałem wspominane V Z, które oznacza najmocniejsze warianty modeli Cupra, ale wizualnie poza obecnością większych dziewiętnastocalowych felg zamiast osiemnastek, V Z w wygląd nie ingeruje i biorąc chociażby bazowe jeden pięć T S I z manualem, na przykład zderzaki będą wyglądały tak samo. W innych częściach nadwozia lifting był oszczędniejszy, bo ogólna bryła czy przetłoczenie na drzwiach pozostały takie jak wcześniej. Z tyłu pojawił się trochę zmieniony zderzak i to by było na tyle, dynamiczna sylwetka została w przypadku testowanego modelu zachowana. Matowy lakier to koszt dziesięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych, czyli ogromna kwota, ale fakt zostaje, że jak dla mnie dodaje on nadwoziu uroku. Lifting Leona oznacza również mocno przeprojektowany wzór świateł. Z przodu oparte są one obecnie o kilka trójkątów i nie jestem, przyznam, zwolennikiem tej zmiany, ale znowu gwarantuje to moim zdaniem większą wyrazistość frontu auta. Całe oświetlenie w testowanym modelu pozostało LEDowe. To oznacza również diody w kierunkowskazach w lusterkach. Z tyłu światła boczne także oparte zostały bardziej o trójkąty, co jest fajnym nawiązaniem do przodu i już abstrahując od tego, wygląda to moim zdaniem rewelacyjnie, lepiej niż wcześniej. Dyskusyjne jest za to podświetlenie również loga marki. Wolałem, gdy pomiędzy lampami świecił się tylko pasek. Obojętnie od indywidualnej oceny zmian widać zamysł projektantów, że miało być ostrzej po zmroku, no i jest. Jeszcze większą nowością związaną ze światłami odświeżonego Leona jest wprowadzenie matrycowych LEDów, których dotychczas mocno brakowało, zwłaszcza w hehe, świetle tego, że inne zbliżone modele grupy jak Golf czy Octavia miały je od dawna. W Cuprze debiutują one teraz w cenie czterech tysięcy siedmiuset dwudziestu dziewięciu złotych i szkoda, że nawet V Z wymagają dopłaty, ale fakt zostaje, że działają bez zarzutu. Ich zadaniem jest takie pionowe wycinanie fragmentów wiązki, aby nie oślepiać innych kierowców, a zarazem maksymalizować doświetlanie reszty drogi. Światła samochodów komputer wykrywał szybko, nawet na dłuższych prostych i podczas nocnej jazdy nie czułem, aby ktoś został przez Leona oślepiony. Dodatkowo mamy tutaj dobrą moc świecenia oraz sporą precyzję, bo niezależnie wygaszanych stref trochę jest i nieraz na zakrętach można dostrzec, jak się naprzemiennie zapalają i wygaszają.
Całościowo jest to dopracowane rozwiązanie, za które myśląc o lepiej doposażonym egzemplarzu warto dopłacić. We wnętrzu za to projekt deski rozdzielczej nie zmienił się w żadnym stopniu, linie moim zdaniem się nie zestarzały i wciąż kokpit prezentuje się ładnie i pasuje do pomysłu na nadwozie, ale zarazem w dalszym ciągu mamy tutaj małą ilość fizycznych elementów sterujących. Przy czym teraz podświetlone mamy również przyciski dotykowe pod ekranem do sterowania głośnością czy temperaturą, aż trudno uwierzyć, ale przed liftingiem nie były one podświetlone. Poza tym jest po staremu, to znaczy w ramach pakietu ambientowego mamy ledową listwę ciągnącą się na podszybiu i zachodzącą również na drzwi, a także bardziej rozproszone podświetlenie niższych partii na drzwiach, a także przestrzeni na nogi. Można sterować kolorystyką, jak i intensywnością pod kątem kolorystycznym. Mamy możliwość albo korzystać z predefiniowanych przez producenta kompozycji, albo sobie dostrajać już samemu tą listwę oraz drzwi. A jeśli chodzi o instrumenty pokładowe, to one już niezmiennie są podświetlone na kolor biały, który dobrze dopasowuje się do dowolnej barwy, którą się wybierze w menu. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to teraz nie ma już żadnych braków. Podświetlone przyciski obecne są pod większym ekranem, kiedyś było dziesięć cali albo dwanaście jako opcja, a teraz zawsze dostaje się dwanaście i dziewięć oraz nowy interfejs, moim zdaniem lepszy niż kiedyś, już poza powierzchnią roboczą mamy jedną dominującą sekcję na ekranach domowych, tutaj można sobie wszystko oczywiście dostrajać, ale jeśli tutaj jest mapa, to jest ona lepiej eksponowana, wszystkie inne tutaj elementy też są możliwe do zmiany, tak samo jak te przyciski na górze, które można sobie zaprogramować, a także można zaprogramować przyciski na wysuwanej belce od góry, więc można sobie tutaj dużo rzeczy dostroić. Brakuje mi tylko na tej belce łatwego przełącznika do sterowania jasnością, ale poza tym zastrzeżeń do tego systemu nie mam. Gdy się wejdzie trochę głębiej, na przykład w jakieś ustawienia, no to to wygląda bardziej tak, jak już kiedyś było przed liftingiem, co nie jest moim zdaniem problemem, ponieważ to wszystko jest logicznie zaprojektowane. Jak widać, działa też szybko, jest bezprzewodowa integracja ze smartfonami, Android Auto i Apple CarPlay, więc zmiana zdecydowanie na plus. Klimatyzacja wciąż niestety nie doczekała się fizycznego panelu, ale ten podręczny na ekranie jest znacznie lepiej zaprojektowany niż wcześniej. Też fakt, że jest on na dole, tuż nad przyciskami do zmiany temperatury, jest krokiem w dobrą stronę względem tego na górze, który był przed liftingiem. Jedyna taka istotna rzecz, która wymaga wejścia do menu, to zmiana siły nawiewu, ale jeśli ktoś zda się na automat, to nawet ta czynność nie wymaga wchodzenia gdzieś głębiej. Ogólnie wciąż wolałbym fizyczne rozwiązanie, gdyby było na pokładzie, ale to, co dostajemy teraz, jest znacznie przyjaźniejsze niż wcześniej. Elektroniczne zegary zyskały leciutko zmodyfikowaną szatę graficzną i to by było na tyle i to jest dla mnie ok, ponieważ trudno byłoby pod kątem funkcjonalności coś tutaj poprawić, ponieważ można dostrajać to, co będzie na środku, w prawej i w lewej tarczy osobno. Można także sobie modyfikować ogólne widoki, takie bardziej klasyczne albo bardziej minimalistyczne.
czy też sportowy, więc pod kątem personalizacji wciąż to rozwiązanie wypada bardzo dobrze. Jest też przyjazne w obsłudze, wszystko dostroić sobie można przy pomocy przycisków oraz rolki z prawej strony kierownicy. Mamy też w sąsiedztwie możliwość jej podgrzewania oraz zmiany piosenek, a zmiana głośności jest pod drugim kciukiem, jeszcze niesymetrycznie, to mi się nie podoba, ale to jedyny zarzut, jaki mam do rozmieszczenia przycisków. Tutaj jeszcze jest sterowanie tempomatem z lewej strony oraz możliwość wejścia do podręcznego menu asystentów bezpieczeństwa, gdzie łatwo można wyłączyć asystenta prędkości I S A. Na dole mamy także starter silnika oraz wybór trybów jazdy. W połączeniu z tym, jak ogólnie ta kierownica się prezentuje, buduje to fajny sportowy nastrój. Możliwości ładujące samochodu pozostały takie jak wcześniej. Z przodu mamy dwa porty U S B C, a także indukcyjną matę, kiepsko zaprojektowaną moim zdaniem, ponieważ gdy się położy na nią telefon, to sprawdzenie jakiejkolwiek informacji, nawet stanu naładowania, wymaga zdjęcia z niej urządzenia. Na tunelu środkowym nie ma zbyt wielu przycisków, tylko do obsługi hamulca ręcznego, czy też centralnego zamka. W podłokietniku ostało się gniazdo dwunastowoltowe. Kolejne dwa U S B C mamy z tyłu, a także panel klimatyzacji, ponieważ każdy Leon wyposażony jest w trzystrefową. Kolejnym miejscem, gdzie decydenci Cupry wprowadzili poważne zmiany, są silniki. Najbardziej pod kątem technologicznym zmodyfikowana została mocniejsza hybryda plug-in, którą dostałem do jazdy, bo dotychczas opierała się ona o silnik benzynowy jeden cztery, a cały układ generował dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych. W chwili obecnej mamy nowość pod maską w postaci benzyny jeden pięć, a moc uzyskiwana przez samochód wzrosła do dwustu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Samochód zyskał również większe akumulatory i z dwunastu i ośmiu dziesiątych kilowatogodziny zrobiło się dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Nie jeździłem przed liftingowym wcieleniem w wariancie hybrydowym, więc nie będę tutaj porównywał realnych zasięgów. Mogę jedynie powiedzieć, że wcześniej katalog mówił o maksimum pięćdziesiąt dziewięć kilometrów tylko na prądzie, a aktualnie można liczyć według producenta na do stu dwudziestu czterech kilometrów, zatem zmiana jest ogromna. Ja użytkowałem auto przy temperaturze w okolicach zera stopni i na prądzie w warunkach miejskich udawało mi się pokonać około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu kilometrów, zatem wynik jest solidny jak na zimę. Nawet jednak gdy komputer pokazuje zerowy zasięg elektryczny, to energii zawsze trochę zostaje i wykorzystywana jest chociażby w trakcie przyspieszania. Tak wygląda sprint od zera do setki. A tak od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę.
Znowu trudno mi porównywać realną dynamikę przed i po liftingowego Leona, ale katalogowo nowy do stu kilometrów na godzinę, co może zaskakiwać, jest wolniejszy o trzy dziesiąte sekundy niż stary. Może wynika to z dodatkowej masy związanej z akumulatorami, ale ogólnie i tak samochód zapewnia wystarczające przyspieszenie i w trybach sportowych czuje się ostrość reakcji. Na co dzień osobiście wolałem jednak normalniejsze ustawienia i wtedy zostaje tryb komfort, gdzie Leon ma dosyć spokojnie reagujący układ napędowy. To znaczy właśnie taki wystarczający, aby bezpiecznie jeździć i odpowiednio reagujący na gaz, ale też taki, przez którego nie czułem, że siedzę w prawie trzystukonnym aucie. W trakcie przyspieszania zazwyczaj pojawia się lekka, wstępna reakcja silnika elektrycznego, ale nie robi ona wielkiej różnicy, bo dopiero po wkręceniu się benzyny na obroty auto gwałtowniej zaczyna zwiększać prędkość. Jeśli doda się do tego kompletnie niesportowy dźwięk silnika, to z jednej strony Leon zapewnia dobrą dynamikę, ale z drugiej nie ma w układzie e-Hybrid sportowego ducha, którego historycznie po mocnej Cuprze można by oczekiwać. Odgłosy podczas przyspieszania zmieniają się w trybie Performance czy Cupra, ale są one generowane sztucznie i chociaż nie brzmią jakoś niedorzecznie, to jednak przez ten fakt nie robią wrażenia, tak samo gdy popatrzy się na pełne atrapy końcówek układu wydechowego. To wszystko sprawia, że w tym samochodzie nie wybrałbym aż tak dużej mocy w wariancie hybrydowym. Jakbym chciał bezkompromisowego V Z, to zdecydowałbym się na zwykłą benzynę dwa zero T S I trzysta trzydzieści trzy konie, a w innym przypadku wziąłbym coś albo wyraźnie słabszego, albo ewentualnie hybrydę plug-in dwieście cztery konie, jeśli mógłbym wykorzystać korzyści z ładowania z gniazdka. A to ładowanie swoją drogą jest w Leonie teraz naprawdę szybkie, bo samochód wspiera, co warto pochwalić, prąd stały poprzez złącze C C S z mocą do pięćdziesięciu kilowatów. Wtedy do pełna naładować można samochód w dwadzieścia sześć minut. Testowana Cupra obsługuje też prąd zmienny poprzez złącze typu drugiego z mocą do jedenastu kilowatów i wtedy czas ładowania do pełna to około dwie i pół do trzy godziny. Gdy energia się wyczerpie, samochód zaczyna zachowywać się jak zwykła hybryda z dosyć szybko podczas przyspieszania włączającym się silnikiem spalinowym. Jego późniejsze okresowe wygaszanie skutkuje jednak rozsądnym spalaniem, bo w Warszawie uzyskiwałem wyniki około sześciu i pół do siedmiu litrów na sto kilometrów. Na zwykłych drogach poza miastem były to okolice pięciu i pół do sześciu litrów, a na ekspresówkach siedmiu litrów. Sześciobiegowa automatyczna skrzynia obsługująca wtedy silnik spalinowy gwarantowała ogólnie płynną pracę, chociaż czasami czuje się, czy to akustycznie, czy przez lekkie zmniejszanie płynności przyspieszania, momenty wkraczania do akcji benzyny i najprzyjemniej jednak jeździ się w trybie elektrycznym. Na najmocniejszą hybrydę wypada też patrzeć przez pryzmat ceny, bo jest ona najdroższą jednostką napędową przewidzianą do Leona, droższą o pięć tysięcy dwieście złotych względem niezelektryfikowanego V Z dwa zero T S I trzysta trzydzieści trzy konie. W nim jednak przy nadwoziu kombi dostaje się też napęd na cztery koła, a nie tylko na przód jak w e-Hybrid.
Powoduje to, że trzeba być według mnie dużym fanem elektryfikacji, aby na testowaną odmianę się zdecydować. Gdyby ktoś nie chciał mieć aż tak mocnego Leona, to w palecie są też spokojniejsze propozycje, jednak jest ich aktualnie mniej. To znaczy pozbyto się trochę słabszych wariantów dwa zero T S I, które miały sto dziewięćdziesiąt i dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych i zostawiono jedynie jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni, łączone albo z manualem, albo z automatem. Nie można za to już brać diesla dwa zero T D I sto pięćdziesiąt koni z manualem, bo zestawić go można wyłącznie z automatyczną skrzynią. Bez zmian pozostała za to moc słabszej hybrydy, ona wciąż generuje dwieście cztery konie mechaniczne, ale podobnie jak ta z testówki, opiera się aktualnie o półtora litrową benzynę. Generalnie z dziesięciu opcji silnikowych dla Leona Sportstourer zrobiło się sześć i sporej ilości osób może brakować tych umiarkowanych mocowo benzyn, bo hybrydy są drogie, a okolice dwustu koni do Cupry pasowałyby w sam raz. Ceny samochodu wraz z liftingiem wzrosły około pięć do piętnastu tysięcy złotych w zależności od wersji silnikowej, ale pod kątem wyposażenia wciąż mamy prosty podział, to znaczy słabsze silniki występują w zwykłej, bazowej odmianie bez nazwy jakiejś konkretnej, a decydując się na najmocniejsze V Z, poza większą ilością koni mechanicznych, dostaje się także trochę lepsze wyposażenie. W V Z można mówić o dobrym poziomie bez specjalnej konieczności dokupywania niczego ekstra, chociaż opcji trochę jednak jest, jak panoramiczny dach, lepsze audio czy przede wszystkim matrycowe światła. W zwykłym Leonie już kilku bardziej elementarnych rzeczy brakuje, jak kamery cofania czy dostępu bezkluczykowego, więc ją wypada trochę doposażyć, aby później nie żałować. W przypadku wersji V Z jest też ciekawy pakiet Extreme, który dodaje wszystkie opcje użytkowe, ale też bajery w stylu dodatkowych spoilerów, specjalne felgi czy wyczynowe hamulce Akebono. Kosztuje on trzydzieści albo trzydzieści siedem tysięcy złotych w zależności od układu napędowego. Egzemplarz testowy nie miał go na pokładzie, ale wciąż bardzo bogate doposażenie sprawiło, że kosztował on łącznie dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta złotych. Schodząc trochę na ziemię, można wybrać do Leona słabszy silnik, albo jeśli ktoś nie potrzebuje przestrzeni z tyłu, wariant nadwoziowy hatchback, który jest tańszy od kombi o siedem tysięcy siedemset złotych. Wtedy z rozsądnym jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni samochód kosztuje około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale można zdecydować się również na leasing operacyjny i przykładowo w ofercie partnera Wahacz T V firmy Carlis Polska rata za takiego Leona to dwa tysiące siedemnaście złotych netto miesięcznie. Jest ona możliwa przy dwudziestoprocentowej wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i trzydziestoprocentowym wykupie końcowym. Dodatkowo wpisując w uwagę do zamówienia na stronie kod Wahacz Free można zgarnąć bonus, czyli darmowe podstawienie auta pod wskazany adres. Link do oferty wraz z kodem jest w opisie filmu. Jeśli chodzi o jazdę, to nawet rodzinne nadwozie kombi w przypadku Leona gwarantuje moim zdaniem bardzo dobre wrażenia. Sporo rzeczy związanych z działaniem samochodu można sobie dostrajać i układ kierowniczy na ustawieniach Cupra gwarantuje naprawdę wyraźny opór i też dobrą bezpośredniość, zatem tak zwane czucie auta jest tutaj wyróżniająco się dobre jak na takie kombi.
Adaptacyjne zawieszenie D C C w przypadku wersji V Z występuje w standardzie i zmiana tego parametru jest odczuwalna w kabinie, jednak kupując takiego Leona trzeba nastawić się na wrodzoną sporą twardość i osobiście zazwyczaj preferowałem największe ustawienie D C C, bo wtedy i tak można mówić o niewielkich przychyłach i dobrej stabilności, a na gorszej jakości drogach przesunięcie suwaka w prawo gwarantowało już nie bardziej sportowe, a po prostu mniej przyjemne przez twardość wrażenia. Całościowo jednak, o ile hybrydowy układ napędowy do historycznego klimatu Cupry nie pasuje, tak sposób jazdy już tak. Nie jest to może jakiś rasowy hot hatch przerobiony na kombi, ale jest naprawdę fajnie. Też pozytywny nastrój budują kubełkowe fotele o dobrym wyprofilowaniu. Są one jednak rozsądnie miękkie jak na swoją sportową budowę, dzięki czemu dobrze wygładzają część nierówności, z którymi nie poradzi sobie zawieszenie. Dodatkowo mamy typowe dla Cupry akcenty w kolorze miedzianym. Wygląda to moim zdaniem naprawdę przyjemnie, tym bardziej, że kabina jest solidnie wykonana. W górnych partiach są miłe dla oka tworzywa, te twardsze i gorsze są poukrywane w mniej eksponowanych miejscach kokpitu, nie ma też problemów ze spasowaniem. Kiepsko jak na auto za ponad dwieście tysięcy złotych wypada za to kamera cofania, która jest oczywiście używalna, ale mogłaby mieć lepszą szczegółowość i być jaśniejsza w nocy. Dziwny jest za to brak w tym modelu w ogóle dostępnych kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Leon Sportstourer ma czterysta sześćdziesiąt pięć centymetrów długości i sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości, a także dosyć neutralne linie nadwozia, więc te dodatkowe kamery nie są niezbędne i tylna, która swoją drogą mocno się tutaj przydaje, jest wystarczająca. Na tylnej kanapie po ustawieniu fotela kierowcy pod siebie na nogi mam jeszcze taki bezpieczny zapas. Panoramiczny dach w testowanym egzemplarzu nie jest problematyczny, ponieważ w naturalnym ułożeniu moja głowa ląduje tutaj, na jego krawędzi i nawet konkretnie się prostując, co najwyżej jest lekki kontakt tylko włosami z podsufitką, więc nie cierpiałbym podróżując tutaj w drugim rzędzie. Co najwyżej siedząc centralnie przeszkadzałby mi tunel środkowy. Na tylnej kanapie w testowanym modelu obecny jest rozkładany podłokietnik. W wersji V Z w standardzie bagażnik ma elektryczną klapę. Bez względu na odmianę dostaje się tutaj sześćset dwadzieścia litrów pojemności, niski próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. Po bokach w kufrze mamy niewielkie kieszenie w nadkolach, są haczyki na jakieś torby. Z lewej strony jest także gniazdo dwieście trzydzieści woltów w testowanym egzemplarzu. Z obu stron są również dźwignie do łatwego składania oparć w drugim rzędzie. Pod podłogą jest jedynie schowek, taki w sam raz na kable. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się płaską podłogę, one leciutko się unoszą, ale bez żadnego uskoku.
Podsumowując, po tygodniu spędzonym z Cuprą Leon z najmocniejszą hybrydą uważam, że chociaż konstrukcyjnie jest ok, to nie ma ona w przypadku tego modelu większego sensu, bo nie pasuje do jego charakteru, a winduje cenę. Dlatego myśląc o tym modelu dla siebie, celowałbym w zwykłe benzyny. Szkoda, że nie mógłbym już wybrać jakiejś stu dziewięćdziesięciokonnej, bo była ona moim zdaniem tutaj optymalna, ale jak ktoś chce mieć po prostu fajne i ostrzej wyglądające kombi, to moim zdaniem sto pięćdziesiąt koni też powinno być wystarczające. Bo poza okrojeniem palety silników, to Leon na liftingu moim zdaniem zyskał. Można kręcić nosem na wygląd, ale technologicznie model ten jednoznacznie zrobił krok naprzód. I to wszystko, co przygotowałem o odświeżonym Leonie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z polskiej ofercie. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!